Siemanko ziomeczki, ja witam was w grze Turbo Dismount, a... What the fuck? Co ma na głowie? Był. Tak więc, dziś mamy nasz pierwszy odcinek z Turbo Dismount, tak więc ja zmieniam While'a, a Maximus... A nie mamy full. Możemy wziąć token Birda, bardzo fajny ptaszek i zmieniamy pozę. Ona taką, o, yo, zajebista jest. Może wysterujmy nim na jumprę. O, dobra. No i co? Jo, ziomeczki, prowadzimy. Kurczak jedzie 40 na godzinę, wyskakujemy i pół headshot. O, teraz zróbmy to lepiej. Jedziemy kurczakiem 6 dych na godzinę, 7, jakieś tam uszkodzenia mózgu i spadamy na krzywy łeb. Dobra, może zróbmy to tak, autko. Pink lighting. Poza. Dobra, i leci. Na rowerku. Nie wiem w ogóle, kto pedałuje tymi pedałami. Ale zrobiliśmy mega OP triki. Z tego, co widzę. Wiecie co? Zróbmy tak. Z while'a tego. A tutaj zmienimy tak. Co zmienimy na to? Ready. No, tak więc jestem słaby w tą grę. Ogólnie w sumie zamiast tego możemy tutaj co możemy dać? Oil slick, Rod bump, to nie będzie brick wall. To tu dodajmy overpassa. I co? Dismount. Nie, to nie było zbyt dobre. Może zróbmy tak, jak mówiłem. Może zamiast tego niech będzie big ramp. Ready. Nie, teraz mi się nie udało. Resetujemy.
Nie. Nie pasuje mi tu jedna rzecz. Obstacles. O to. To mnie po prostu rozwala, tak? Oil slicks. Nie, to było zbyt brzydkie. Tak, o. Dobra, startujemy. Woohoo! O, pobiłem swój rekord, tak więc ludziska. My się już kończy rzucać filmik na YouTubesa. Zostało 11. O, replay. Woohoo! Ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że ja kupuję tą grę. Ja teraz gram w nią na... Czekajcie, tak. Na necie. Na turbodismount.com. A, i teraz może zróbmy to samo, tylko weźmy Red Hot Engine. Myślę, że to może być dobre autko. O cholera, nie przebije się przez to. No niestety. Do reseta dajmy. Coś niższego. O kurde, to jest nawet szybkie. Nie powiem. O, i niech spadnie na dach. Przepięknie. Ktoś by takim autem podjechał? Na pewno ja. Dobra, może tak, weźmiemy teraz trochę takie szybsze może. Token Bird. Właśnie nie wiem, ile on może się rozpędzić maksymalnie. Już leci w sumie 7 dych, więc to jest chyba szybko, jak na tą grę. Nie, tamto autko było najlepsze. Zaraz bierzemy. Spróbujemy pobić nasz rekord. Tak więc to jest nasza ostatnia próba i jak coś, to po tej próbie kończymy. Albo nie, stop, reset. Steering.
Oho! Jaką kierownicę żebym zajebał. Dobra, już naprawdę ostatnia próba. Ostatnia próba, bo reset, za mała prędkość była. Nie. Dobra. To był na koniec odcinka, ja się z wami żegnam. Hej!